Dzień dobry Państwu, nazywam się Eugeniusz Romer, jestem zastępcą redaktora naczelnego Układu Sił i co jakiś czas będę dzielił się z Państwem swoimi przemyśleniami na temat spraw międzynarodowych tutaj na tym kanale. Dziś chciałbym zająć się postacią Donalda Trumpa, jego programem gospodarczym, tego, w jaki sposób postępuje. I należy oczywiście zauważyć, że Donald Trump lubił z siebie pokazywać jako taką postać, która dba o wolny rynek, jako ikonę kapitalizmu, zresztą tak jest postrzegany, i lubił też nazywać swoją kontrkandydatkę w wyborach prezydenckich, Kamalę Harris, komunistką. Odnosiło się to między innymi do jej programu gospodarczego. Natomiast kiedy przyjrzymy się temu, jak Donald Trump postępuje, no to należy zauważyć, że wiele jego kroków jest dalekich od takiej neoliberalnej ortodoksji wolnorynkowej. Oczywiście należy zauważyć, że jego wewnętrzna, szczególnie polityka, no nosi znamiona nawet, powiedzielibyśmy, libertarianizmu. I przykładem jest oczywiście postępowanie jego, jeżeli chodzi o wewnętrzne sprawy gospodarcze Stanów Zjednoczonych. Tutaj kłania się ustawa, którą Donald Trump nazywa One Big Beautiful Bill, ustawa o wydatkach publicznych. Ta ustawa uczyniła stałymi obniżki podatków, które Donald Trump wprowadził w swojej pierwszej kadencji, ale także wprowadziła dalsze cięcia. No chociażby zlikwidowany został podatek od napiwków czy podatek od nadgodzin. Czyli widzimy, że nie są to tylko obniżki, chociaż także dla tych sfer najbogatszych, ale także dla osób relatywnie gorzej sytuowanych, dla klasy średniej czy klasy pracującej. Mimo to słyszymy o tym, że te cięcia no, niepokoją wiele osób, ekonomistów, polityków w Stanach Zjednoczonych. Kongresowe Biuro Budżetowe tutaj dokonało takiego obliczenia, że po pierwsze dług publiczny Stanów Zjednoczonych zwiększy się o trzy biliony trzysta miliardów dolarów w ciągu najbliższej dekady w związku z wprowadzeniem tej ustawy, ale także jeżeli chodzi o Medicaid, czyli o ten państwowy pakiet, program ubezpieczeń zdrowotnych, to dwanaście milionów, milionów Amerykanów straci do niego dostęp także w ciągu najbliższych dziesięciu lat. No innym takim przykładem postępowania Donalda Trumpa libertariańskiego, powiedzielibyśmy, to jest bardzo no, wyraźna kwestia zwalniania pracowników federalnych. Donald Trump nazywał ich, um, nazywał ich biurokratami, czy wręcz skorumpowanymi biurokratami. I tutaj przede wszystkim za te działanie odpowiada powołany przez niego Departament do Spraw Efektywności Rządu. Wiemy, że do niedawna on był współprowadzony przez Elona Muska. I tutaj organizacja pozarządowa Partnership for Public Service w sierpniu informowała o tym, że Pracę w organach rządowych w wyniku tych zwolnień administracji Donalda Trumpa straciło prawie dwieście tysięcy osób. Ale kiedy przyjrzymy się innym działaniom Donalda Trumpa, szczególnie tym w odniesieniu do międzynarodowej polityki gospodarczej, to tutaj już Donald Trump postępuje nieco inaczej. No, wiemy o tym, to nie jest żadna tajemnica, to było wiadomo wiele lat jeszcze przed tym, jak po raz pierwszy został prezydentem, że Donald Trump jest zadeklarowanym przeciwnikiem wolnego handlu międzynarodowego. On i jego środowisko polityczne twierdzi, że to doprowadziło Stany Zjednoczone do utraty swojego potencjału przemysłowego. No, chodzi chociażby o takie umowy jak NAFTA, które sprawiały, że bariery celne, bariery w handlu znikały pomiędzy Meksykiem, Stanami Zjednoczonymi a Kanadą, ale także przyjęcie na przykład Chin do Światowej Organizacji Handlu w dwa tysiące pierwszym roku to także sprawiło, że amerykański przemysł wyprowadził się w inne miejsca świata, tam gdzie było taniej, i na tym straciła amerykańska klasa pracująca, amerykański deficyt zaczął się powiększać i było to zjawisko ze wszech miar niekorzystne. I tutaj to jest ciekawe, że te poglądy Donalda Trumpa są bardzo bliskie poglądom Berniego Sandersa. A Bernie Sanders, jak wiemy, to był kontrkandydat Hillary Clinton. Ostatecznie przegrał prawybory w Partii Demokratycznej i ona wystartowała i zmierzyła się z Donaldem Trumpem w dwa tysiące szesnastym roku. Natomiast Bernie Sanders, jako zadeklarowany socjalista, także te poglądy Donalda Trumpa w tym zakresie podzielał i podziela. I warto też zauważyć, że to nie jest tylko stanowisko Donalda Trumpa, jego środowisko polityczne także tego typu poglądy przyjmuje, no chociażby jego zastępca J D Vance, który wyraził te poglądy w książce Elegia dla bidoków, też sekretarz stanu Marco Rubio, on napisał taką książkę Decades of Decadence, która również porusza te tematy. I tutaj jest także wątek pewnych elit finansowych Stanów Zjednoczonych czy korporacji, którym było na rękę właśnie otworzenie zagranicznych rynków, ale także otworzenie rynku amerykańskiego dla towarów z zagranicy, ponieważ właśnie dzięki temu one mogły wyprowadzić te produkcje, mogły konkurować z innymi producentami w innych państwach, na przykład z producentami japońskimi, ale odbiło się to na pracowniku amerykańskim. I tutaj też ciekawą rzecz pisze Łukasz Gadzała w książce Zagubiony hegemon o Donaldzie Trumpie, bo wydawałoby się, że on jako miliarder no także powinien być częścią tej elity finansowej, elity majątkowej Stanów Zjednoczonych. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o majątek, to na pewno tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o pewną akceptację jego osoby wśród tych elit, to już nie do końca.
Jak pisze właśnie Łukasz Gadzała, on jest, czy był traktowany jako taki noworysz, jako człowiek, który nie do końca potrafi się odnaleźć w tym środowisku, nie do końca jest swój, nie jest tym członkiem wielopokoleniowej elity majątkowej, chociaż oczywiście ojciec Donalda Trumpa, to też trzeba zauważyć, także był milionerem. I teraz, co mówi ten liberalny paradygmat o wolnym handlu? Myślę, że istotą tego jest to, co napisali Gregory Mankiw i Mark Taylor w podręczniku do makroekonomii, takim klasycznym powiedziałbym. To tam czytamy, że wszelkie bariery w handlu międzynarodowym, które wprowadza dane państwo, uderzają tak naprawdę w producentów, którzy w tym państwie produkują. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że zagraniczni sprzedawcy, którzy chcą sprzedawać na terenie tego państwa, będą ostatecznie sprzedawali mniej towarów właśnie w tym państwie, a to spowoduje, że potem, kiedy będą chcieli wytransferować do siebie zyski, będą musieli sprzedać walutę rodzimą, czyli dolara na przykład w przypadku Stanów Zjednoczonych na rynkach światowych, ale będą mieli mniej tych pieniędzy, mniej tych dolarów, więc zmniejszy się światowa podaż na rynku walutowym dolara, a kiedy tak się stanie, no to zgodnie z prawami podaży i popytu dolar stanie się droższy, bo będzie go relatywnie na rynku mniej. A skoro dolar stanie się droższy, no to to także spowoduje, że towary amerykańskie będą relatywnie droższe z perspektywy innych krajów i eksport ze Stanów Zjednoczonych zmaleje, czy z jakiegokolwiek innego kraju, który stosuje bariery celne. I dlatego takie, taka polityka powoduje uderzenie tak naprawdę w rodzimych producentów. Może ona służyć chronieniu danej gałęzi swojego przemysłu, na przykład przemysłu motoryzacyjnego. Wprowadzimy jakiś kontyngent, ile dane kraje mogą sprzedać samochodów w ciągu roku. Natomiast to się może odbić na producentach z innych branż, czy to branża rolnicza, czy branża lotnicza i tak dalej. I teraz ta logika w moim przekonaniu jest nie zawsze aplikowalna do wszystkich państw na świecie i tutaj przypomina mi się książka Petera Zeihana. On od wielu lat w zasadzie pisze o tym, że Stany Zjednoczone są takim państwem, które mają potencjał do tego, żeby być samowystarczalne, żeby ich gospodarka była gospodarką tak naprawdę pewnego rodzaju obiegu zamkniętego. Oczywiście nie do końca, to nie znaczy, że Amerykanie w ogóle nie potrzebują eksportu, ale ich państwo, ich społeczeństwo, ich też potencjał konsumpcyjny i produkcyjny jest na tyle duży, że w zasadzie wymiana z innymi państwami nie jest konieczna. Albo jest potencjał do tego, żeby nie była konieczna, no bo wiemy, że Stany Zjednoczone są zależne w wielu obszarach, chociażby od Chin aktualnie, od Tajwanu, od minerałów ziem rzadkich, których bardzo niewiele produkują na swoim terytorium, od półprzewodników czy maszyn do półprzewodników najnowszej generacji. Ale to są problemy, które można przy odpowiedniej polityce przezwyciężyć, tak twierdzi Peter Zeihan. On napisał taką książkę The Accidental Superpower i potem wydawał kolejne sequele tej książki, w których jakby nawiązywał, oceniał, czy te jego przewidywania były trafne. Tutaj na kanale Układu Sił także jest rozmowa z nim na ten temat. Pytałem go o wątek półprzewodnikowy, także jeżeli są Państwo zainteresowani, to zachęcam do odnalezienia tej rozmowy na naszym kanale. I wydaje się, że Donald Trump właśnie przyjmuje taką perspektywę i do tego dąży, że on chciałby, żeby, Amerykań-, żeby na ziemi amerykańskiej odbywała się produkcja dla Amerykanów. Oczywiście to nie znaczy, że on jest przeciwnikiem tego, żeby Ameryka opierała też w jakimś stopniu swój rozwój na eksporcie, ale wydaje się, że Stany Zjednoczone nie muszą tego robić tak, jak muszą to robić mniejsze państwa, takie jak nawet Niemcy, ale też Korea Południowa, Japonia i, i wiele innych państw, które są eksporterami, dlatego że są po prostu relatywnie małe i ich wzrost gospodarczy jest oparty o eksport. Stany Zjednoczone tak postępować nie muszą, chociaż oczywiście widzimy, że Donald Trump o to także dba, no bo w tych umowach handlowych, które zawiera czy to z Unią Europejską, czy właśnie z Japonią, z Koreą, jest takie założenie, że towary z tych państw będą obłożone cłami, te, które wędrują do Stanów Zjednoczonych, natomiast w przeciwnym kierunku będzie zerowa stawka celna. No i te państwa czy te bloki w jakiś sposób zobowiązują się także kupować amerykańskie surowce. Nie jest to jednak um, bardzo silne zobowiązanie, tak by się wydawało, i to wskazuje na to, że aż być może tak na tym nie zależy Waszyngtonowi obecnie pod rządami Donalda Trumpa. No, widzimy, że z Unią Europejską rzeczywiście ten eksport ma zostać zwiększony do Unii Europejskiej, ale pytanie się od razu pojawia, jak to zrobić, prawda? Czy, czy państwa zgodzą się na to, państwa członkowskie, w jaki sposób Komisja Europejska miałaby przekonać je do tego, a państwa członkowskie z kolei musiałyby przekonać do tego prywatne często firmy, które importują surowce energetyczne z różnych krajów. No nie jest to taka prosta sprawa do przeprowadzenia, jakby się mogło wydawać, i nie sądzę, żeby Donald Trump o tym nie wiedział. I teraz rzeczywiście ta polityka Donalda Trumpa może być bolesna dla Stanów Zjednoczonych, przynajmniej w jakimś takim okresie przejściowym, no bo cła mogą spowodować wyższą inflację, ale pojawiają się już tutaj sygnały, że to będzie w jakiś sposób złagodzone. No, słyszymy na przykład o tym, że agencja S and P w sierpniu podtrzymała rating Stanów Zjednoczonych na poziomie A A plus właśnie ze względu na cła. To znaczy, tak agencja napisała w swoim uzasadnieniu, że rzeczywiście na przykład dług publiczny Stanów Zjednoczonych może się powiększyć w wyniku tej ustawy, ale z drugiej strony będą dochody w postaci wpływów z ceł i one zrekompensują te straty. I no, w lipcu to już rząd Stanów Zjednoczonych podaje, że dwadzieścia jeden miliardów dolarów rząd zarobił na tych stawkach celnych. I jeszcze jedną bardzo istotną i ciekawą kwestią w odniesieniu do ceł są doświadczenia historyczne Stanów Zjednoczonych. No, okazuje się, że przez stosunkowo niewielką część swojej historii Stany Zjednoczone prowadziły taką politykę i obniżenia własnych barier w handlu międzynarodowym i także wymagania tego od partnerów. No, tutaj historycznie są trzy takie okresy, jeżeli chodzi o politykę celną amerykańską. Pierwszy ten okres to są lata tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt do tysiąc osiemset sześćdziesiąt, kiedy cła były bardzo wysokie i te cła były przede wszystkim podstawowym źródłem dochodu amerykańskiego budżetu. I w tych latach dochody właśnie sięgały nawet dziewięćdziesięciu, nawet stu procent w niektórych latach wszystkich dochodów budżetowych federalnych. No, w kolejnym okresie, w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, cła były narzędziem zarobkowania dla amerykańskiego budżetu federalnego, ale także były nakładane po to, żeby chronić amerykańskich producentów. I tutaj w szczytowym momencie średnie stawki oscylowały wokół pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent i podobnie jak dochody budżetowe właśnie wokół tych wartości. I dopiero trzeci okres, rozpoczynający się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, charakteryzuje się właśnie tym dążeniem, żeby i bariery amerykańskie zostały zmniejszone, ale także ta polityka celna służy temu, żeby inne państwa, inne rynki otwierały się dla amerykańskich i nie tylko amerykańskich produktów. I tutaj przez większość tego czasu stawki celne wynosiły poniżej dziesięciu procent, a dochody budżetowe z tego tytułu były bliskie zeru. I tutaj z moich własnych wyliczeń wynika, że w tym pierwszym okresie średni roczny wzrost gospodarczy był na poziomie około czter-, prawie czternastu i pół procent P K B. Więc to był wzrost bardzo wysoki. Oczywiście nie można tutaj mówić o wpływie tej polityki celnej na ten wzrost, ponieważ to wymagałoby pogłębionych badań, ale na pewno świadczy to o tym, że nie doprowadziło to do jakiejś katastrofy gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, wręcz przeciwnie, no kraj rozwijał się bardzo szybko i bardzo dynamicznie. Kolejne działania Donalda Trumpa, które są nieortodoksyjne z punktu widzenia liberalizmu gospodarczego, to jest ingerowanie w jakiś sposób w gospodarkę i to widać bardzo wyraźnie w polityce nabywania pakietów akcji w pewnych istotnych z punktu widzenia funkcjonowania państwa spółkach. A taką spółką jest chociażby Intel. Stany Zjednoczone, rząd Stanów Zjednoczonych zawarł taką umowę z tą firmą, że nabędzie prawie dziesięcioprocentowy pakiet akcji. Intel, jak wiemy, zajmuje się produkcją procesorów, więc wiemy, że to jest bardzo wrażliwa branża, mająca znaczenie także z punktu widzenia bezpieczeństwa. Ale to nie jest koniec, bo sekretarz handlu Howard Lutnick powiedział, że rząd jest zainteresowany także zakupem spółek już stricte obronnych, takich jak na przykład Lockheed Martin czy Palantir Technologies. Lockheed Martin, jak wiemy, produkuje myśliwce F trzydzieści pięć. Palantir Technologies to jest firma, która implementuje rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją do, do kwestii obronnych, do przemysłu obronnego.
I wiemy też o tym, że Pentagon nabył piętnastoprocentowy pakiet akcji w spółce M P Materials. To jest spółka, która kontroluje jedyną na terenie Stanów Zjednoczonych kopalnię minerałów ziem rzadkich i rząd amerykański ma także wpompować ogromne pieniądze w budowę zakładu przetwórstwa tych minerałów. Jak wiemy, obecnie jest tak, że to Chiny są prawie monopolistą, jeżeli chodzi o przetwarzanie tych substancji i to właśnie powoduje, że Amerykanie są zależni od Chin, że nie mogą sobie postępować w sposób dowolny z tym państwem, a wiemy także, że te minerały są wykorzystywane w przemyśle obronnym, więc jest to kwestia absolutnie fundamentalna dla Stanów Zjednoczonych. Jeszcze ciekawszy jest przypadek Nvidia. Wiemy, że to jest spółka, która jest obecnie najwyżej wyceniana na świecie i wiemy, że ma wiodącą technologię, jeżeli chodzi o procesory, które służą trenowaniu sztucznej inteligencji. I Nvidia od dłuższego czasu zabiega o zniesienie obostrzeń rządu amerykańskiego, jeżeli chodzi o sprzedaż procesorów do Chin. I tutaj firma ma specjalnie właśnie skrojony pod obostrzenia jeszcze za czasów Joe Bidena wprowadzony procesor H dwadzieścia, który ma stosunkowo obniżoną w stosunku do maksymalnych możliwości Nvidii moc obliczeniową. Natomiast wciąż przewyższa to, co oferują rodzimi chińscy producenci. I administracja Donalda Trumpa zabroniła nawet tego chipu sprzedawać właśnie na rynku chińskim, chociaż teraz dopuszcza już taką możliwość. Padły zapowiedzi, że zostanie to obostrzenie zniesione, ale Nvidia w zamian ma płacić piętnastoprocentowy podatek od zysków, które będzie w Chinach z tego, ze sprzedaży tych procesorów uzyskiwać. No to jest, wydaje się, bardzo ciekawy, ciekawe zagadnienie z tego powodu, że ono pokazuje, jak te prawa rynku, prawa zarobkowania, tego, że zysk jest no, przede wszystkim taką wykładnią moralną w tym neoliberalnym paradygmacie postępowania, że one nie do końca są spójne z dobrem państwa, no bo Nvidia bardzo chętnie sprzedawałaby te procesory, nawet pewnie też droższe procesory w Chinach, wykorzystując swoją dominującą pozycję i zarabiając ogromne pieniądze. Natomiast to, czego obawia się rząd Stanów Zjednoczonych, to jest problem taki, że Chińczycy mogliby wykorzystywać te rozwiązania w rozwijaniu swoich systemów obronnych opartych właśnie na sztucznej inteligencji i potem tymi systemami mogliby grozić Stanom Zjednoczonym. I to wymagałoby ogromnych nakładów z punktu widzenia amerykańskiego, żeby przeciwstawić się tym trudnościom. Więc jest to, myślę, klasyczny, byłby to klasyczny przypadek no, uspołeczniania strat, bo cały naród musiałby sfinansować obronę i prywatyzowania zysków, bo Nvidia, jej inwestorzy, akcjonariusze na tym by po prostu zarobili fortunę.
Dlatego, no, <laughs> gdybyśmy mieli to uproszczone rozumowanie Trumpa do jego samego odnieść i zapytać, czy on jest w takim razie komunistą, tak jak Kamala Harris, która również chciała pewnej ingerencji w gospodarkę, no to odpowiedź oczywiście byłaby przecząca: Donald Trump ani Kamala Harris nie są komunistami. Po prostu jego administracja być może nie przywiązuje tak dużej wagi do kwestii doktrynalnych, ma przed sobą różne narzędzia, którymi dysponuje, którymi może się posługiwać w prowadzeniu polityki, tak jak ją ocenia, najlepszej dla swojego kraju. I nie patrzy się na to, czy ktoś stwierdzi, że to jest polityka lewicowa, polityka prawicowa i tak dalej. I myślę, że to jest ważna lekcja także dla Polski, także dla nas, ponieważ możemy spotkać się z takimi poglądami. Trochę a priori, że podatki są zawsze złe, albo że państwo, kiedy podejmuje jakąś działalność związaną z gospodarką, w jakiś sposób miesza się do gospodarki, to to zawsze jest nieefektywne. Albo że tylko przedsiębiorcy dokonują innowacji, że państwo nie może mieć w tym swojego udziału, bo właśnie to będzie nieefektywne zarządzanie pieniędzmi, że to będzie kwestia tylko rozdmuchanej biurokracji, że tylko prywatny kapitał potrafi wydobyć to, co najcenniejsze, najbardziej, w sposób najbardziej efektywny zarządzać pieniędzmi. Być może tak jest w wielu przypadkach, być może niektóre podatki są złe, nie działają, być może niektóre podatki są dobre. Moim przekazem dzisiaj jest to, żebyśmy nie patrzyli w sposób doktrynalny z punktu widzenia pewnej doktryny, że tak musi zawsze być, bo tak jest zawsze dobrze, tylko żebyśmy dobierali odpowiednie środki do odpowiednich celów z dowolnego arsenału, czy to będzie arsenał lewicowy, prawicowy, socjalistyczny, neoliberalny, komunistyczny, jakkolwiek ktoś by go nazywał. Dziękuję Państwu. To tyle z dzisiejszych moich przemyśleń. Do następnego spotkania.